Niedziela, 22 listopada 2020 roku. No a jak weekend, to prawdopodobnie rynek krypto. Zmasowany atak byków doprowadził bitcoina w okolice maksów, ale wciąż w ramach weekendu te maksy nie zostały pokonane. Udało się dotrzeć kupującym tylko i wyłącznie do poziomów związanych z najwyższymi tutaj, przynajmniej to, co jest dostępne z historii Binance, z najwyższym tygodniowym zamknięciem i tutaj się udało bykom dotrzeć. Delikatne, bardzo delikatne odrzucenie, realizacja zysków w bardzo naturalnym miejscu. Kolejna istotna informacja z perspektywy wykresu tutaj tygodniowego, to już na pewno na bazie tego ostatniego miejsca słabości osiągnęliśmy ten cel. Byliśmy blisko w poprzednim tygodniu, o tym żeśmy sobie rozmawiali, natomiast dotarliśmy do tego poziomu bez dwóch zdań. Pytanie o to, co dalej. Prawdopodobnie to, że kwestie związane z nowym maksem to kwestia czasu, przynajmniej na ten moment, to o tyle bardzo jestem ciekaw, jak będzie wyglądało ewentualne cofnięcie. W dalszym ciągu, według mnie, cofnięcie w rejon 14 i 12 tysięcy jak najbardziej możliwe, zwłaszcza podoba mnie się osobiście te 12 tysięcy, nietestowany poziom tutaj z czymś, co mogło wyglądać na głowę z ramionami, a co zostało wybite. Jakby mogła wyglądać ta sytuacja? Nie wiem, czy my już w tej chwili będziemy cofali w rejon 14 i 12 tysięcy. Być może po poszukaniu stop lossów i odrzuceniu na nowych maksach. Być może wyrysowanie któregoś tutaj z górnych swingów już w tej chwili rozpocznie swojego rodzaju korektę. Tyle tylko, że po drodze do 14 i 12 tysięcy no mamy kilka potencjalnych miejsc tak zwanej podpórki, gdzie ewentualnie należy spodziewać się byczej aktywności. To jest najpierw rejon w okolicach wybitego poziomu 18 tysięcy, później to są okolice 16,5 tysiąca, górny swing, który również został wybity. Kolejny górny swing, który został wybity w okolicach 15 600. No i to wybicie, o którym przed chwilą mówiłem, ta czternastka, to ona tutaj czeka na przetestowanie i później oczywiście okolice 12 tysięcy. Jakby to mogło wyglądać? A mianowicie wiązałoby się to najprawdopodobniej w chwili obecnej ze złamaniem linii. W związku z czym z perspektywy wykresu dziennego spodziewałbym się ewentualnie Retestu poziomów związanych z 18 tysięcy, być może próby podbicia, retest tutaj tych minimów z soboty, ewentualne złamanie linii, jakiś retest od spodu tej linii, no i później schodkami próba ewentualnie dojścia do poziomu 14 tysięcy. Czy tego typu plan dla mnie będzie służył jeszcze jako podpórka pod krótkie na Bitcoinie? Nie. Ja to tłumaczyłem wielokrotnie, już jakby tutaj nie będę próbował tego tłumaczyć. Wydaje mi się, że w średnim terminie i tak jedziemy w kierunku 30-35 tysięcy. W związku z czym oczywiście jeśli nie dojedziemy do 14 i 12, to dziś będzie to prawdopodobnie widoczne na wykresie albo dziennym, albo na niższym horyzoncie czasowym, gdzie to zostanie wyzbierane. Natomiast mój plan na ewentualną korektę w rejon 14-12 zakłada tego typu układ, ale nie posiłkuje się tutaj ewentualnymi shortami. Tak to wygląda z perspektywy średniego terminu, jeśli chodzi o Bitcoin. A kolejny jest Ether. I tutaj po wybiciu ściany podaży na 445 udało się bykom wybić podaż w okolicach 500. O tym żeśmy sobie rozmawiali, 500, 520. No i podążamy prawdopodobnie w kierunku 600, 620. Pytanie za 100 punktów, jeśli chodzi o wykres tygodniowy, czy uda nam się tutaj utrzymać powyżej tego poziomu w okolicach 520. Gdyby coś tutaj się przytrafiło przy dość sporych obrotach, jakiś górny cień na 520, to by mogło sprawić, ok, gdyby zamknięcie było pod tą niebieską linią z tygodniowego, ok, to by mogło z miejsca dać nam możliwy retest tej wybitej ściany płaczu na 445. Zobaczmy sobie, jak to wygląda z perspektywy wykresu dziennego, jeśli chodzi o Ether. Ok. Bardzo mocne wybicie. No i oczywiście na ten moment 500, 515 to poziomy, gdzie mamy generalnie rzecz biorąc kupujących. Ok. Natomiast te 445, które zostało wybite na tych poziomach tutaj, z których wychodziliśmy górą, i ewentualnie to miejsce słabości, ok, w rejonie 470 będą stanowiły swojego rodzaju podpórkę. Jeśli chodzi o Ether, to rzeczywiście z tygodniowego albo tutaj z dziennego, gdyby doszło do zamknięcia pod poziomem 515, Ok, to w zależności od tego, jak wyglądałby retest 515, 525, to mógłby teoretycznie być układ pod możliwe shorty z celem na 480 i ewentualnie 445. I tutaj w przypadku Etheru, a niewykluczone, że o jakieś krótkoterminowe shorty, a jeśli będzie sytuacja zbliżona do omawianej, że powalczę w cudzysłowie, jeśli można tak powiedzieć. Dawno żeśmy sobie nie omawiali innych. Zobaczmy sytuację na Litecoinie, bo jeśli pamiętacie na Krakenie, no niech będzie na Krakenie. Jeśli pamiętacie na przykład Litecoina notowanego do Bitcoina, tam całkiem ciekawe shorty nam weszły, które były w ramach analizy na TradingView. A jak wygląda ten Litecoin notowany z dolarem? Również monstrualne wybicie bardzo istotnego poziomu oporu, jeśli można tak powiedzieć, w okolicach 65, 62, 65 i dynamiczne wzrosty, które zatrzymały się w tej chwili w okolicach 87. No i pytanie tutaj za 100 punktów tak naprawdę o tę strefę, ups, przepraszam, o tę strefę podażową. Okay. Bo jeśli zeszlibyśmy pod poziom w cenach zamknięcia na dziennym, pod poziom 81, to mógłby być teoretycznie układ pod krótkie pozycje z celem w rejonie 65-62. Okay. To, co chciałbym zobaczyć, to zejście i złamanie na Litecoinie 80, retest 80-82 i ewentualna kontynuacja do spodu. Tak, w przypadku Litecoina nie szukam długich pozycji, szukam ewentualnie przy pogorszeniu nastrojów, sentymentu, jeśli chodzi o rynek krypto, przy jakiejś widocznej, ogólnej realizacji zysków albo przy pogorszeniu nastrojów na przykład na wszystkich rynkach finansowych, rzeczywiście cofnięcie i tutaj wydaje mi się, że ten Litecoin mógłby być swojego rodzaju liderem, jeśli chodzi o tą starą top 10, top 20, jeśli chodzi o realizację zysków, w związku z czym w przypadku Litecoina tego typu układ zejście pod 80 byłby dla mnie rozwiązaniem, jeśli chodzi o krótkie pozycje. I na koniec Monster. <laughs> Ripple. Zobaczymy, czy dostaniemy. Czy znajdą w ogóle, czy jest jeszcze? Jest. No niech będzie na Bitfinexie. A w momencie, kiedy pękło 34 centy, a przypominam, że 34 centy było monstrualne, to już jak dawno, dawno temu na ten temat rozmawialiśmy, to w momencie, kiedy te 34 centy pękły, to zobaczcie, co się wydarzyło w dniu wczorajszym. Mega monster short squeeze, który sięgnął 50 centów kolejnego potencjalnego miejsca propodażowego. Tu próba budowy górnego cienia ma miejsce.
To, co ja bym chciał zobaczyć w przypadku ewentualnie, bo w przypadku Ripple'a dwie strony będą możliwe według mnie, to, co chciałbym zobaczyć, to ewentualne nadbicie 50 i tutaj na przykład wybudowanie tego typu świecy na dziennym, co mogłoby być układem pod krótkie pozycje, czyli tak naprawdę nieudany atak na 50 odrzucony z górnym cieniem i to mógłby być short w kierunku 0,35, 0,34. Natomiast 0,35, 0,34 te poziomy tutaj wybite, ten monstrualny short squeeze, to jest pierwsze miejsce, gdzie ewentualnie spodziewam się przynajmniej w pierwszym teście reakcji. W związku z czym nieudany atak na 0,50 pod shorty, retest 0,34, 0,32 w przypadku Ripple'a pod ewentualne longi. Tak wygląda rynek krypto w tym krótkim nowym tygodniu. Przypominam o Bank Holiday w Stanach Zjednoczonych od czwartku praktycznie rzecz biorąc. Nie spodziewam się ewentualnie fajerwerków, no może poza rynkiem krypto, do którego będziemy wracali. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, cześć.